Cześć wszystkim, ja jestem Sebastian i testuję i recenzuję dla Was przybory artystyczne. Witajcie na moim kanale. Dziś jest odcinek specjalny ze specjalnym gościem. Ci, co już mnie długo śledzą, wiedzą, że na moim kanale tutaj właśnie pojawia się co jakiś czas taki odcinek z gościem specjalnym. Była już Adrianna Grodkowska, makijażystka, była rysowniczka Olsikowa, więc teraz czas na osobę z naszego podwórka artystycznego, czas na Sami. Poprosiłem Samantę, by wybrała dla mnie cztery kolory, którymi będę musiał coś stworzyć. Pozwoliłem Samancie, by wybrała je jakkolwiek, tak jak jej się żywnie podoba. Mogła je wylosować, mogła je po prostu wybrać, yy, mogła naprawdę z nimi tam cudować, just dowolność. Samanta też nagrała dla mnie materiał, który za chwilę wspólnie obejrzymy. Zobaczymy, jakie kolory mi wybrała i będę musiał coś z nimi wykombinować. Także ja już tutaj nie przedłużam, zapraszam Was dalej do oglądania i mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodoba. Ja jestem, powiem Wam e, tak na koniec, już naprawdę tak szybko nie będę tutaj się rozgadywał. Powiem Wam, że jestem trochę zestrachany i powiem Wam, że no trochę mam cykorię, bo ja zawsze się boję takiego wyzwania, bo nie wiem, jakie kolory mnie czekają, ale dobra, już zaczynamy.
Hej wszystkim, z tej strony Sami i tutaj mam swój piórnik z luminansami. Dostałam zadanie do wybra-, do wybrania, nie, na wybranie, zadanie na wybranie, <laughs> zadanie na wybranie pięciu kredek. W tych pięciu kredkach będzie również biała, ale ja nie mogłabym być sobą, gdybym nie zrobiła pewnego twistu, więc wybrałam jedynie trzy kolory, a czwarty będziemy losować, więc już Wam mówię, jakie kolory wybrałam. U mnie oczywiście nie mogło zabraknąć pastelowych odcieni i takich jednych z moich ulubionych, czyli na przykład mamy tutaj kredkę o numerze zero dziewięć cztery i jest to Hibiscus Pink, przepiękny odcień różowego. Dalej wybrałam fiolet, również taki pastelowy, czyli sześćset trzydzieści i jest to ultra, ultramar, ult, ultra, ult, ultramarine violet, więc znowu przepiękny odcień. I ostatni to cobalt green, czyli sto osiemdziesiąt dwa. No, czy te kolory nie wyglądają razem ze sobą cudownie? I teraz nadeszła pora na wylosowanie czwartej kredki z mojego piórniczka. Już sobie otworzyłam i w sumie nie pamiętam, jak one są porozkładane, więc zamykam oczy. Oj, i chyba się walnęłam trochę w głowę, ale to nic nie szkodzi. Weźmy może kredkę, nie wiem, może tą. Jestem mega ciekawa, co tu <laughs> będzie. I no to powiem Ci, Sebastian, że będziesz miał wyzwanie, bo znowu wyszedł różowy i to taki hmm, violet, <laughs> więc mamy bardzo kolorystycznie podobne odcienie i jest to Violet Pink pięćset osiemdziesiąt trzy, czyli mamy No, idealne odcienie na wiosnę, plus oczywiście biały, także nie mogę się doczekać, co nimi wykombinujesz. Powodzenia!
Na początku filmu zapomniałem wspomnieć, że ja również wybrałem kolorystykę dla Sami, więc jeśli obejrzycie mój odcinek, to koniecznie zajrzyjcie do niej na kanał, bo ja też tam wystąpiłem. Link jak zwykle zostawię Wam w opisie. Jak możecie zobaczyć, wykonuję najpierw szkic, ale robię to na osobnej kartce. Finalny rysunek będzie w szkicowniku. Robię to w ten sposób, ponieważ najpierw sobie planuję co i jak. To też mnie trochę ratuje, że tak powiem, bo ja bardzo dużo, słuchajcie, bazgrzę. Dużo gumkuję, znowu bazgrzę i znowu gumkuję, więc pewnie się domyślacie, jakby taka kartka wyglądała, gdybym rysował od razu w szkicowniku. A dodam, że ta ilustracja będzie pierwszym rysunkiem w tym moim szkicowniku. Jezu, znowu szkicowniku. Ten odcinek będzie sponsorowany przez słowo szkicownik. Dlatego tak bardzo mi zależało, by się naprawdę ładnie prezentowała. Kolory wybrane przez Sami od razu skojarzyły mi się z jakąś taką słodką, jakby fantazyjną krainą i wpadłem na taki pomysł, że narysuję Samantę jako taką cukrową wróżkę. Powiedzmy, że Sami występuje tutaj w takiej mojej wymyślonej bajce pod tytułem Historie cukrem pisane. Zgadzacie się na taki tytuł? Bo ja uważam, że jest spoko. Kiedy ten wstępny szkic ogarnąłem, postanowiłem go narysować jeszcze raz w tym szkicowniku, ale już tak uważniej i z taką większą starannością, żeby to już naprawdę było no ładne, po prostu, no, po prostu wyglądało. Następnie sięgnąłem po cienkopisy i wykonałem line art. Skoro Sami jest dziś w moim odcinku, to stwierdziłem, że dobrym pomysłem będzie tutaj stworzenie pracy właśnie takim jakby jej stylem. Znaczy, no wiecie, staram się, by był ten styl podobny, no bo taki sam to raczej nie będzie, ale uważam, że też nie wyszło tutaj to najgorzej. Skoro te czynności mam już za sobą, pora na najtrudniejszy dla mnie krok, czyli kolorowanie. Tutaj też sobie planowałem i na osobnej kartce wykonywałem kilka swatchy, kombinowałem tam z łączeniem kolorów i w ogóle patrzałem, jak te kolory będą wyglądały na białym papierze, no i wiecie, o co chodzi. Do tego challenge'u umówiliśmy się Sami, że tak poza konkurencją e, damy sobie tą białą kredkę. Biała kredka tutaj się e, bardzo przyda, dajemy ją też, że, że tak powiem sobie ją w gratisie, bo jak pewnie widzieliście na filmie, Sami wybrała mi cztery kolory, a ta piąta właśnie była ta biel. E, no i ta biel jest tutaj pomocna, serio, i przyda się na przykład tutaj do rozjaśniania. No i cieszę się, że wspólnie podjęliśmy taką decyzję, bo ja nie wyobrażam sobie, by jej tutaj teraz nie było, serio. Ta biała mi tutaj bardzo pomogła przy tworzeniu kolory skóry, w szczególności przy kolorowaniu właśnie tej skóry. Na początku może też Wam się wydawać, iż ten kolor tej skóry jest za mocny, ale kiedy dojdą inne kolory, to zobaczycie, że nawet tutaj to wszystko pasuje. Do ciała użyłem tego jaśniejszego fioletu i bieli. Dużo bieli.
Uważam, że najgorzej poszło mi przy włosach. Planowałem zrobić jej takie fioletowo-zielonkawe ombre, ale finalnie no to zacząłem kombinować i w sumie tak wykombinowałem, że wyszły one po prostu fioletowe. Ale z drugiej strony to może i nawet lepiej, no bo sukienkę stworzyłem tym pastelowym, kobaltowym zielonym i nawet, nawet mi się to połączenie podoba. A wy co sądzicie? Napiszcie proszę w komentarzu. No i słuchajcie, i kiedy tę sukienkę już pokolorowałem, na włosy nawaliłem <laughs> prawie wszystkich kolorów, to pomyślałem, no a lizak? No a cukierki we włosach to zrobię jakim kolorem? Białym? No nie, bo nie będzie go widać. A fiolet? No fiolet to mi się zleje z tymi włosami. Tak samo jak ten hibiskusowy. No i została mi znowu ta zieleń. No i jej tutaj po prostu użyłem. Na sam koniec użyłem jeszcze troszkę białego żelopisu, by dodać trochę rozjaśnienia, bo mimo że użyłem tej bieli, to coś mi tu jeszcze było mało. A wiem, bo oglądam filmy Sami, że ona w swoim stylu też używa białej postki albo białego jelly rolla, więc uznałem, że tutaj no nie może go zabraknąć. No wiecie, o co mi chodzi, no musiałem po prostu go dodać, żeby właśnie jeszcze bardziej ten rysunek przypominał jej styl. Finalnie bardzo dobrze się dzisiaj bawiłem, mimo że no może przesadziłem z tymi włosami, no dobra, dobra, momentami też zacząłem <laughs> panikować, ale naprawdę się świetnie tutaj bawiłem. I mimo wszystko ta, tak jak mówię, zabawa była udana. No i takie wyzwania to też można powiedzieć, że są takie, takie jakby sprawdziany dla nas, nie? Bo tutaj naprawdę trzeba trochę pokombinować, się nagłowić, by wszystko tutaj no, miało ręce i nogi. Efekt finalny mi się bardzo podoba. Ale co na to Samantha? O tym przekonacie się już za moment, bo rysunek wysłałem jej na maila i poprosiłem, by nagrała tutaj dla nas reakcję. Serdeczne dziękuję Sami, że zechciałaś podjąć się tego wyzwania i że mogłem u Ciebie wystąpić. Cieszę się też, że wystąpiłaś tutaj u mnie. Naprawdę super, super, super. Kurczę, no bardzo miło mi się współpracowało i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś to powtórzymy. Ja już będę się z Wami tutaj żegnał. Pamiętajcie o tym, by wpaść na kanał Sami i obejrzeć tam film ze mną. Zostawcie suba, by nie pominęły Was moje nowe odcinki. Zostawcie też komentarz o treści wyzwanie, jeśli dobrnęliście tutaj do samego końca. Ja już tutaj naprawdę nie gadam. Trzymajcie się, do zobaczenia i elo.
Dostałam właśnie rysunek od Sebastiana na maila i jeszcze nie otwierałam tego maila, żeby zareagować razem z Wami. Ja naprawdę nie mogę się już doczekać, co tam wykombinował i jak wygląda ten wiosenny rysunek. Już patrzę, otwieramy. Dobra, mam tutaj maila. Ja sobie tutaj w ogóle zakryję, bo <laughs> otworzyłam go właśnie. Coś mi tu Sebastian napisał. Jest to: narysowałem Ciebie jako taką fantastyczną cukrową wróżkę. Chciałem też troszkę odwzorować Twój styl, ale nie wiem, czy mi wyszło, czy nie przekombinowałem. Więcej opowiem w odcinku. Miłego dnia. O kurczę, dobra. Klikamy. Klikamy, co to będzie.
O kurcze, no nie, no te pastelowe odcienie, ale cudowne. No, powiem Wam, że mega to wygląda. Mam tutaj dwa zdjęcia, okej, takie i takie, ale bardzo ładne. Dobra, przyznaję, styl jest bardzo podobny, jednak ja widzę w nim coś takiego bardziej bajkowego, że może się nadawać bardziej do ilustracji właśnie do książek, do bajek, więc tutaj jest jak najbardziej super. No i ta cukrowa wróżka. Ale mam wielkiego lizaka, w ogóle ile tutaj jest cukierków dookoła. Jeszcze mam w ogóle gwiazdkę tutaj pod okiem, a ja gwiazdki uwielbiam i bardzo <laughs> często je rysuję. No, nie mogę się napatrzeć, te kolory są cudowne i naprawdę super wybrnąłeś z tego wszystkiego. Szczerze powiem, spodziewałam się trochę innej przewagi kolorystycznej, bo tam były chyba dwa różowe z tego co pamiętam, a tutaj mamy większość jednak zieloną, tą fioletową. I do czego ty masz kolor do skóry? O Boże! Nie no, cudownie. Powiem Wam, że jestem naprawdę zadowolona i super sobie poradziłeś. Mega ładnie, nie mogę się naprawdę napatrzeć. Cudowne. I muszę jeszcze na koniec przyznać, że to totalnie nie wygląda jak challenge. Wygląda, jakby sobie wybrał po prostu kolory <laughs> i zrobił po swojemu rysunek. Oceniam na szóstkę z plusem.